Witajcie! Ten dźwięk to charakterystyczne chrupnięcie, które chyba każdy kojarzy z gabinetem fizjoterapeuty. Często przynosi ulgę, ale co tak naprawdę się za nim kryje? W tym materiale, który powstał w oparciu o opracowanie zespołu fizjo kropka warszawa kropka p l, zajrzyjmy za kulisy, żeby zrozumieć, jak manipulacja naprawdę wpływa na kontrolę bólu. No właśnie, słyszymy ten trzask i co sobie myślimy? Uf, wreszcie wszystko wskoczyło na swoje miejsce. Ale czy, czy na pewno tak jest? Czy ten dźwięk to faktycznie znak, że terapia się udała? To jest pytanie, od którego zaczniemy, bo dotykamy tutaj jednego z największych mitów w fizjoterapii. Dobrze, to zobaczmy, jak będzie wyglądała nasza podróż. Zaczniemy od tego tajemniczego chrupnięcia, żeby rozprawić się z mitem o nastawianiu. Potem krok po kroku dojdziemy do tego, jak to naprawdę działa i co jest złotym standardem w terapii. Porównamy też naukę z, no cóż, z mniej naukowymi metodami. A na koniec najważniejsze. Odkryjemy prawdziwy klucz do przejęcia kontroli nad bólem. No to co? Zaczynamy. Zanurzmy się w ten popularny mit o nastawianiu kręgosłupa. To przekonanie ma naprawdę długą brodę, ale czy współczesna nauka je w ogóle potwierdza? Sprawdźmy to. U podstaw tego mitu leży taka, no, klasyczna teoria, znana chociażby z chiropraktyki. Wyobrażano sobie to tak. Jakiś kręg się lekko przesunął, czyli podwichnął, uciska na nerw, no i boli. Proste, prawda? A terapeuta ma za zadanie siłą wepchnąć go z powrotem na miejsce. No brzmi to nawet logicznie, tylko że nasza fizjologia jest trochę bardziej skomplikowana. I właśnie w tym momencie na scenę wchodzi nowoczesna nauka i mówi: sprawdzam. Ten cytat to w zasadzie gwóźdź do trumny dla tej starej teorii. Mamy dziś rezonans magnetyczny, mamy U S G i na tych obrazach widać czarno na białym, że kręgi sobie od tak nie wyskakują i nie wskakują. To po prostu tak nie wygląda. Koniec, kropka.
No dobrze, to skoro to nie kości, to co tak strzela? I tutaj mamy odpowiedź. Wielkie słowo. Kawitacja. Jest genialne badanie z dwa tysiące piętnastego roku, gdzie nagrano to zjawisko na rezonansie w czasie rzeczywistym. Okazało się, że ten dźwięk to wcale nie tarcie kości o kość. To gwałtowny spadek ciśnienia w płynie, który wypełnia nasze stawy. Ten spadek tworzy pęcherzyk gazu, który natychmiast się zapada i pstryk. To serio bardziej przypomina otwieranie puszki z napojem gazowanym niż przestawianie jakichkolwiek kości.
I to jest absolutnie kluczowe, zapamiętajmy to. Ten trzask nie jest żadną miarą sukcesu terapii. To po prostu efekt uboczny, coś, co się dzieje przy okazji. Jest cała masa świetnych, skutecznych technik, które są kompletnie ciche. Także skupianie się na tym, czy chrupnęło, czy nie, to trochę jak ocenianie obiadu po tym, jak głośno kucharz tłukł kotlety. To kompletnie nie o to chodzi.
Okej, skoro już wiemy, że nie chodzi o przesuwanie kości, to jak to u licha działa? Jakim cudem czujemy ulgę? No i teraz wchodzimy w naprawdę fascynujący obszar. Zapomnijmy na chwilę o mechanice. Klucz jest gdzie indziej, w naszym układzie nerwowym. To tam dzieje się cała magia.
Jest taki świetny model, model Białowskiego, który tłumaczy to w trzech prostych krokach. Po pierwsze, bramkowanie bólu. Wyobraźmy sobie, że szybki, precyzyjny dotyk terapeuty wysyła do mózgu tak silny sygnał, że ten słabszy bólowy po prostu nie ma szans się przebić. Po drugie, zstępujące hamowanie. Ten sam dotyk może aktywować w naszym mózgu naszą własną wewnętrzną apteczkę. Mózg zaczyna produkować naturalne substancje przeciwbólowe. I wreszcie po trzecie, siła kontekstu i placebo. Sama wiara w to, że terapia pomoże, i zaufanie do specjalisty potrafią zdziałać cuda.
No dobrze, wiemy już, co strzela i dlaczego to działa. To teraz pytania za sto punktów. Jak w takim razie wygląda najlepsza, najskuteczniejsza terapia według nauki? Jaki jest ten, no, złoty standard?
I tu pojawia się genialna metafora z jednego z najważniejszych czasopism medycznych na świecie, The Lancet. Mówi ona, że terapię manualną trzeba traktować jak okno terapeutyczne. To nie jest sam lek, to jest otwarcie okna. Chwilowe zmniejszenie bólu po to, żeby można było zrobić coś o wiele, wiele ważniejszego.
A co jest tym ważniejszym zadaniem? Najlepsze efekty daje połączenie trzech rzeczy. Po pierwsze, edukacja, czyli zrozumienie, co się dzieje z ciałem. Po drugie, i to jest absolutna podstawa, fundament wszystkiego, aktywny ruch i ćwiczenia. A terapia manualna? Ona jest na trzecim miejscu. Jest tylko narzędziem, które ma pomóc w tym ruchu, kiedy ból za bardzo przeszkadza.
I to jest sedno sprawy. Pasywne leżenie na stole i czekanie, aż ktoś nas naprawi, to tylko dodatek. To nigdy, przenigdy nie zastąpi aktywnej pracy, czyli tego, co robimy sami poprzez ruch i ćwiczenia. To jest totalna zmiana myślenia. Od bycia pasywnym pacjentem do stania się aktywnym szefem własnego procesu zdrowienia.
Dobra, to teraz bardzo ważna rzecz. Bo świat terapii manualnej to trochę dżungla. Nie wszystkie metody są sobie równe. Warto umieć odróżnić te, które mają solidne podstawy naukowe, od tych, które, no cóż, opierają się głównie na wierze.
Spójrzmy na to porównanie. Z jednej strony mamy na przykład ortopedyczną terapię manualną. Jej podstawy? Biomechanika, fizjologia, czyli twarda nauka. Dowody na skuteczność? Silne. A z drugiej strony coś w rodzaju osteopatii czaszkowej. Teoria? Rytmiczny ruch kości czaszki. Dowody naukowe? Niestety bardzo słabe, często na poziomie placebo. Warto mieć świadomość tych różnic.
No dobrze, powoli zbliżamy się do końca, więc zbierzmy to wszystko w jedną najważniejszą myśl. Bo prawdziwy klucz do tego, żeby na stałe pozbyć się bólu, leży nie w technikach, a w zmianie naszego myślenia.
Jaki jest więc cel numer jeden nowoczesnej terapii? To nie jest chwilowa ulga po chrupnięciu. Absolutnie nie. Chodzi o coś znacznie, znacznie ważniejszego.
Tym ostatecznym celem jest zmiana. Przejście od pasywnego szukania naprawiacza do aktywnego przejęcia kontroli nad własnym ciałem. Chodzi o zdobycie wiedzy i narzędzi, żeby stać się niezależnym. Jak to się mówi, dobra terapia nie daje ryby, tylko wędkę. I z tym pytaniem chciałbym wszystkich zostawić. Zastanówmy się, czego tak naprawdę szukamy? Szybkiego pstryknięcia i chwilowej ulgi, zdanego na kogoś z zewnątrz? Czy może wolimy dostać do ręki narzędzia, które dadzą nam prawdziwą, niezależną kontrolę nad bólem na lata? Bo ostatecznie to jest nasz wybór.